Witam na kanale Telefonshreka. Dzisiaj trochę pogłówkujemy. Dlaczego? Ponieważ jedno pytanie mi się rzuciło na głowę. Dosłownie mnie to pytanie dusi i nie daje mi żyć przez jakieś okrągłe 3 dni. A mianowicie pytanie, czy ta Nokia jest palmtopem. Bo tak, z pozoru niepozornie gruby, duży telefon, ale jednak skrywa jedną rzecz. Taki oto ekranik. Dużo większy ekranik. No i w zasadzie się na nim da przeglądać internet, pisać dokumenty różne, prezentacje nawet się na nim da robić oraz obsługiwać coś w rodzaju Excel, a przecież nie ma zasady, że palmtop musi mieć na przykład, nie wiem, Palmosa, czy Windows Mobile, czy może jeszcze dawniej, dawniej, dawniej Windows C. Poza tym pisiony takie palmtopy też były właśnie składane w taki sam sposób jak ta Nokia. Piszcie w komentarzach, jakie macie zdanie na ten temat, bo według mnie to jest raczej palmtop.